Z okazji Tygodnia Ciekawej Książki chciałabym z Panią przeprowadzić wywiad pod tytułem Pokaż nam swoje książki.
Wybrałam Widnokrąg Myśliwskiego. Po pierwsze z powodu tego, jak ta książka jest napisana. To znaczy, kiedy się ją czyta, to mamy takie wrażenie, jakbyśmy byli obecni przy jakiejś rozmowie, tak? Czyli ta książka jest napisana tak, jakby bohater, który jest jednocześnie narratorem, opowiadał ją nam, siedząc obok nas, tak? Będąc przy nas. Więc ta relacja takiej bliskości, myślę, że jest ciekawa. I o czym jest ta książka? Wiecie, co to jest widnokrąg? Co to jest widnokrąg, Ania?
No nie mam pojęcia.
<laughs> Więc to jest taka linia, tak? Linia, która no, łączy ziemię z niebem. Bohater Piotr, tak? Piotruś opowiada o swoim życiu, o swoim dzieciństwie, potem o swoim dorastaniu, dojrzewaniu, o pierwszej miłości, o pierwszym jakimś erotycznym doświadczeniu, o pierwszym upojeniu alkoholowym. Opowiada o swoich rodzicach, o swojej rodzinie. I tak jakby im bardziej się oddala, prawda, można powiedzieć, od tych wydarzeń, czyli im staje się bardziej dorosły, ma taką szerszą perspektywę, tak jak się patrzy na widnokrąg, więcej rzeczy zaczyna rozumieć, więcej rzeczy mu się zaczyna układać w pewną całość. No i jakby dostrzega w tym, prawda, taki jakiś no, ukryty sens. I myślę, że to jest pociągające w tej książce, że my też możemy ten sens odkryć.
Z Tygodnia Ciekawej Książki chciałabym z Panią przeprowadzić wywiad pod tytułem Pokaż nam swoje książki.
No, witam serdecznie, tak. Moi autorzy od już, niektórzy od kilku lat, niektórzy od wielu lat, są różni i nie będę opowiadała o samych książkach, ale może o autorach. A więc takim jednym z wczesnych moich autorów jest Josip Brodski. Ja czytuję jego fantastyczne eseje. Zresztą ostatni pod tytułem Znak wodny został zakupiony przeze mnie w naszej biblioteki.
Dalej, no tutaj jest druga pozycja Brodskiego, Mniej niż ktoś, do wypożyczenia, bo to jest w naszej bibliotece. Kolejnym autorem czytanym przeze mnie od 2003 roku, kiedy dostał Nagrodę Nobla za Hańbę i od tego czasu jestem mu wierna, to jest właśnie Coetzee. Teraz już wiem, jak się wymawia, tak, po programie w telewizji Kultura, bo to jest afrykanerskie nazwisko. No i tutaj też mamy Johna Maxwella Coetzee, mamy w bibliotece też no, sporo pozycji, bo warto, tak. Kolejnym autorem ulubionym przeze mnie, tak czytanym i też jakby zawsze na bieżąco, to jest Philip Roth. To jest amerykański pisarz, świetny. Spotkanie z nim gdzieś nastąpiło, nie wiem, może z kilkanaście lat temu i od tego czasu też wszystkie jego pozycje, jakie są dla mnie dostępne po polsku, niestety, tak, no to czytam. Myślę jeszcze tutaj o innych obcych. Teraz może o... Aha, no i oczywiście także izraelski pisarz Amos Oz, którego fragment z tej książki przeczytam, a którego też czytuję już od wielu lat.
Polscy autorzy,
No, najwybitniejszym oczywiście jest, patrzę właśnie, czy ja sobie chyba tutaj nie wyłożyłam, jest Wiesław Myśliwski, tak, ale to jest mój autor, <laughs> który u nas w bibliotece jest właściwie reprezentowany przez jedną pozycję, bo może się dokupi kolejne, tak. Następnie, to nie, a mam, przepraszam bardzo, mam tutaj Wiesława Myśliwskiego, więc nie jedna pozycja, tylko dwie. To jest Nagroda Nike, traktat o łuskaniu fasoli, znakomita. Tak, wszystko, co jest u Myśliwskiego, który pisuje jedną książkę na 10-15 lat, tak, ale jaka to jest książka, to czytelnicy wiedzą. Potem autorka pewnie znana już szerzej, to jest Olga Tokarczuk. Nie wszystko, co napisze Olga Tokarczuk, mi się podoba, natomiast polecam wszystkim takie opowiadanie pod tytułem Numery, tak? Jest znakomite. I to właśnie w tym zbiorze. Następnie, no to już jest w ogóle świetna po prostu pisarka polska, Magdalena Tulli. I muszę spojrzeć, czy to jest moja książka, czy to jest biblioteczna, to jest moja, tak? A więc Magdalena Tulli, która była nagradzana wielokrotnie za Włoskie szpilki, tak? Świetna, znakomita powieść, tak? A w bibliotece są też inne dostępne. To nie jest łatwa proza, ale warto. I mam też Dorotę Masłowską. Więcej mam tutaj pozycji, ale one są w tej chwili wypożyczone, tak?
I to tak właściwie chyba moi najważniejsi autorzy, choć nie wszyscy tutaj są. Chciałabym przeczytać fragment z autobiograficznej powieści Amosa Oza, właśnie przepięknej, opowieść o miłości i mroku. I Amos Oz pisze właśnie w tym rozdziale o kiepskim czytelniku i o wytrawnym czytelniku. No to już nie będę czytała o kiepskim, tylko przeczytam, co mówi Oz na temat wytrawnego czytelnika. No i tak. Otóż polem, które woli zaorać wytrawny czytelnik, czytając literaturę piękną, nie jest przestrzeń między tekstem a jego autorem, tylko między nim samym a słowem, które czyta. Zamiast pytać, czy za studenckich czasów Dostojewski naprawdę mordował i grabił stare wdowy, taki czytelnik stawia się w miejscu Raskolnikowa, aby samemu doświadczyć zgrozy, rozpaczy, dojmującej nędzy zmieszanej z napoleońską butą, iluzji wielkości trawiącego głodu, samotności, żądzy i wyczerpania, aż po pragnienie śmierci i dokonać porównania, którego wynik niechaj pozostanie tajemnicą, nie między bohaterem opowiadania a rozmaitymi awanturami z życia jego autora, lecz między ową postacią a twoim najskrytszym ja, udręczonym, nieszczęsnym, szalonym i zbrodniczym, tym przerażającym monstrum, które więzisz głęboko w najciemniejszym lochu, aby nikt nigdy nie domyślił się, uchowaj Boże, jego istnienia, nawet rodzice i najbliżsi, aby nie uciekli przed tobą w panicznym strachu, jak się ucieka przed potworem. Czytając więc historię Raskolnikowa, możesz, pod warunkiem, że jesteś dobrym czytelnikiem, a nie zwykłym plotkarzem, wprowadzić go do środka, do własnych kazamatów, mrocznych labiryntów, poprzez wszystkie kraty, aż do najgłębszego lochu, aby pokazać mu swoje najbardziej wstydliwe i hańbiące potwory, zestawić monstrum Dostojewskiego z własnym. W zwykłym życiu nie mógłbyś ich porównać, bo przenigdy nie ujawniłbyś ich żadnej żywej istocie, nawet szeptem, w łóżku osobie, która sypia z tobą w nocy. W tej samej bowiem chwili ze zgrozą zerwałaby prześcieradło, aby się nim okryć i uciekłaby przed tobą z krzykiem przerażenia. Może troszeczkę to skrócę i może już samą końcówkę, choć wszystko oczywiście jest niezwykle interesujące i to jest do wypożyczenia. Nie pytaj zatem, to w końcu jak? Czy to naprawdę są fakty? To takie rzeczy się wyprawia u tego pisarza? Zapytaj o to sam siebie. O siebie samego. Odpowiedzią nie musisz się z nikim dzielić. Dziękuję.
Dzień dobry. Chciałabym porozmawiać dzisiaj z naszym nauczycielem fizyki, panem Leśniewskim, na temat jego ulubionych książek.
Ulubionych książek <clears throat> mam bardzo dużo. Mogę tylko jedną, dwie przedstawić teraz. To nie jest książka, którą ostatnio czytałem, ale jest to książka, do której często wracam, jak na przykład chcę się rozerwać, chcę zapomnieć o jakichś tam nieprzyjemnych rzeczach. A zwłaszcza, żeby się po prostu rozerwać. To jest książka Stanisława Lema, Cyberiada. To jest taka książka, która jest napisana w formie zbioru bajek, w których bohaterami są roboty, są takie dziwne istoty z przyszłości. Chciałbym tutaj przedstawić tym, którzy chcą przeczytać coś naprawdę ciekawego, takie krótkie opowiadanie. To potrwa kilka minut, jak ja będę czytał to właśnie opowiadanko. Tytuł jego jest Jak ocalał świat. Konstruktor Trul sporządził raz maszynę, która umiała robić wszystko na literę N. Kiedy była gotowa, na próbę kazał jej zrobić nici, potem nanizać je na naparstki, które potem zrobiła. Następnie wrzucić wszystko do sporządzonej nory otoczonej natryskami, nastawniami i naparami. Wykonała polecenie co do joty, ale ponieważ nie był jeszcze pewny jej działania, kolejno musiała zrobić nimby, nausznice, neutrony, nurty, nosy, nimfy i natrium. Tego ostatniego nie umiała i Trul, bardzo zmartwiony, kazał się jej tłumaczyć. Nie wiem, co to jest, wyjaśniła. Nie słyszałam o czymś takim. Jak to? Ależ to sód. Taki metal, pierwiastek. Jeżeli nazywa się sód, jest na S, a ja umiem robić tylko na N. Ale po łacinie nazywa się natrium. Mój kochany, rzekła maszyna, gdybym mogła robić wszystko na N we wszystkich możliwych językach, byłabym maszyną, która może wszystko na cały alfabet, bo dowolna rzecz w jakimś tam obcym języku na pewno nazywa się na N. Nie ma tak dobrze. Nie mogę zrobić więcej niż to wymyśliłeś. Sodu nie będzie. Dobrze, zgodził się Trul i kazał jej zrobić niebo. Zrobiła zaraz jedno, niewielkie, ale zupełnie niebieskie. Zaprosił wtedy do siebie konstruktora Klapaucjusza, przedstawił go maszynie i tak długo wychwalał jej nadzwyczajne zdolności, aż ów rozgniewał się skrycie i poprosił, aby i jemu wolno było coś jej rozkazać. Proszę bardzo, rzekł Trul, ale to musi być na N. Na N, rzekł Klapaucjusz. Dobrze, niech zrobi naukę. Maszyna zawarczała i po chwili plac przed domostwem Trula wypełnił się tłumem naukowców. Wodzili się za łby, pisali w grubych księgach, inni porywali te księgi i darli je na strzępy. W dali widać było płonące stosy, na których skwierczeli męczennicy nauki. Tu i ówdzie coś hukało, powstawały jakieś dziwne dymy w kształcie grzybów. Cały tłum gadał jednocześnie, tak że słowa nie można było zrozumieć.
Od czasu do czasu układając memoriały, apele i inne dokumenty, w odosobnieniu zaś pod nogami wrzeszczących siedziało kilku samotnych starców i bez przerwy smaczkiem pisało na kawałkach podartego papieru. No co, może złe? Zawołał z dumą Trul. Wykapana nauka, sam przyznasz. Ale Klapaucjusz nie był zadowolony. Co, ten tłum to ma być nauka? Nauka to coś całkiem innego. Więc proszę powiedz co, a maszyna zaraz to zrobi, obruszył się Trul. Ale Klapaucjusz nie wiedział, co powiedzieć, więc oświadczył, że postawi maszynie jeszcze dwa inne zadania, a jeśli ona je rozwiąże, uzna, że jest taka, jaka ma być. Trul przystał na to i Klapaucjusz rozkazał, aby zrobiła nice. Nice! Wykrzyknął Trul. Słyszał kto coś takiego? Co to są nice? Ależ jak to? Druga strona wszystkiego, odparł Klapaucjusz spokojnie. Nicować, przewracać na podszewkę, nie słyszałeś o tym? No, no, nie udawaj. Hej, maszyno, bierz się do roboty. Maszyna jednak działała już od dobrej chwili. Zrobiła najpierw antyprotony, potem antyelektrony, antyneutrina, antyneutrony i tak długo pracowała, nie ustając, aż natworzyła bez liku antymaterii, z której zaczął się zwolna, podobny do dziwnie i błyszczącej chmury w niebie, formować antyświat. Rzekł bardzo niezadowolony Klapaucjusz, to ma być nice? Powiedzmy, że tak. Dajmy na to dla świętego spokoju. Ale oto trzeci rozkaz. Maszyno, masz zrobić nic. Maszyna przez dłuższy czas w ogóle się nie ruszała. Klapaucjusz jął zacierać z zadowolenia ręce, Trul zaś rzekł. O co ci chodzi? Kazałeś jej nic nie robić, więc nic nie robi. Nieprawda. Kazałem jej zrobić nic, a to co innego. Też coś. Zrobić nic, a nie zrobić nic znaczy jedno i to samo. Skądże? Miała zrobić nic, a tymczasem nie robiła nic, więc wygrałem. Nic bowiem, mój ty przemądrzały kolego, to nie takie sobie zwyczajne nic, produkt lenistwa i niedziałania, lecz czynna i aktywna nicość. To jest doskonały, jedyny, wszechobecny i najwyższy niebyt we własnej, nieobecnej osobie. Zawracasz głowę maszynie, krzyknął Trul, lecz naraz rozległ się jej spiżowy głos. Przestańcie się kłócić w takiej chwili. Wiem, co to niebyt, nicość, czyli nic, ponieważ te rzeczy należą do klucza litery N jako nieistnienie. Lepiej po raz ostatni przyjrzyjcie się światu, bo wnet go nie będzie. Słowa zamarły na ustach rozjuszonym konstruktorom. Maszyna w samej rzeczy robiła nic, a to w ten sposób, że kolejno usuwała ze świata rozmaite rzeczy, które przestawały istnieć, jakby ich w ogóle nigdy nie było. Usunęła już natągwie, nupajki, nurkownice, nędzioły, nałużki, niedostópki i nędasy.
Chwilami wydawało się, że zamiast redukować, zmniejszać, wyrzucać, usuwać, unicestwiać i odejmować, powiększa i dodaje, ponieważ zlikwidowała po kolei niesmak, niepospolitość, niewiarę, niedosyt, nienasycenie i niemoc. Lecz potem znowu zaczęło się robić wokół patrzących rzadziej. Ojej, rzekł Trul, żeby coś z tego złego tylko nie wynikło. E, co tam, rzekł Klapaucjusz, przecież widzisz, że ona nie robi wcale nicości generalnej, a jedynie nieobecność wszystkich rzeczy na N. Nic się nie stanie, bo też ta twoja maszyna całkiem do niczego. Tak ci się tylko wydaje, odparła maszyna. Zaczęłam istotnie od wszystkiego, co na N, bo było mi to bardziej familiarnie, ale co innego jest zrobić jakąś rzecz, a co innego usunąć ją. Usuwać mogę wszystko, z tej prostej przyczyny, że umiem robić wszyściusieńko, ale to wszyściusieńko na N, a więc niebyt jest dla mnie fraszką. Zaraz was nie będzie ani niczego, więc proszę cię, Klapaucjuszu, abyś powiedział jeszcze prędko, że jestem prawdziwie uniwersalną i wykonuję rozkazy jak się należy, bo będzie za późno. Ależ to, zaczął przestraszony Klapaucjusz i w tej chwili zauważył, że istotnie już nie tylko na N nikną różne rzeczy, przestały ich bowiem otaczać kambuzele, ściśnięta, wytrzopki, gryzmaki, rymundy, trzepce i pćmy. Stój, stój! Cofam to, co powiedziałem. Przestań, nie rób niebytu, wrzeszczał na całe gardło Klapaucjusz, ale zanim maszyna się zatrzymała, znikły jeszcze gralaszki, plukwy, filidrony i zamry. Wtedy dopiero maszyna znieruchomiała. Świat wyglądał wręcz przeraźliwie, zwłaszcza ucierpiało niebo, widać było na nim ledwo pojedyncze punkciki gwiazd, ani śladu prześlicznych gryzmaków i gwajdolnic, które tak dotąd upiększały nieboskłon. Wielkie nieba, zakrzyknął Klapaucjusz. A gdzie są kambuzele? Gdzie moje murkwie ulubione? Gdzie pćmy łagodne? Nie ma ich i nigdy już nie będzie, odparła spokojnie maszyna. Wykonałam, a raczej zaczęłam wykonywać to tylko, coś mi kazał. Kazałem ci robić nicość, a ty, Klapaucjuszu, albo jesteś głupcem, albo głupca udajesz, rzekła maszyna. Gdybym zrobiła nicość naraz, za jednym zamachem, przestałoby istnieć wszystko, więc nie tylko Trul i niebo i kosmos i ty, ale nawet ja. Więc kto właściwie i komu mógłby wtedy powiedzieć, że rozkaz został wykonany i że jestem sprawną maszyną? A gdyby nikt tego nikomu nie powiedział, w jaki sposób ja, której by także już nie było, mogłabym, otrzymać należną mi satysfakcję. Niech ci będzie, nie mówmy już o tym, rzekł Klapaucjusz. Już niczego od ciebie nie chcę, śliczna maszyno, tylko proszę, zrób murkwie, bo bez nich życie mi niemiłe.
Nie umiem tego, ponieważ są na M, rzekła maszyna. Owszem, mogę na powrót zrobić niesmak, nienasycenie, niewiedzę, nienawiść, niemoc, nietrwałość, niepokój i niewiarę, ale na inne litery proszę się po mnie niczego nie spodziewać. Ale ja chcę, żeby były murkwie, ryknął Klapaucjusz. Murkwi nie będzie, rzekła maszyna. Popatrz proszę na świat, jaki jest cały pełen olbrzymich czarnych dziur, pełen nicości, która wypełnia bezdenne otchłanie między gwiazdami, jak wszystko dookoła stało się nią podszyte, jak czyha nad każdym skrawkiem istnienia. To twoje dzieło, mój zawistniku. Nie sądzę, żeby następne pokolenia miały cię za co błogosławić. Może się nie dowiedzą, może nie zauważą, wyjąkał pobladły Klapaucjusz, patrząc z niewiarą w pustkę czarnego nieba, nie śmiąc nawet w oczy spojrzeć swemu koledze. Pozostawiwszy go obok maszyny, która umiała wszystko na N, wrócił chyłkiem do domu. Świat zaś po dziś dzień pozostał już całkiem podziurawiony nicością, tak jak go w toku nakazanej likwidacji zatrzymał Klapaucjusz. A ponieważ nie udało się zbudować maszyny na żadną literę, inną literę, trzeba się obawiać, że nie będzie już nigdy takich wspaniałych zjawisk jak ćmy i murkwie po wieki wieków. Trochę przydługi jest ten cytat, jak gdyby właściwie całe takie opowiadanie, ale pokazuje właśnie, jak ten genialny autor, bo to był geniusz, już nie żyje, zmarł niedawno, jak on operuje słowem, jak on tworzy ze słów, powiedzmy, które znamy, które są w słowniku, tworzy jakieś takie konstrukcje ciekawe. No to jest coś niezwykłego. Ja tylko jednego autora będę przedstawiał, tego właśnie Lema, dlatego że on napisał bardzo wiele książek i proponuję po prostu, żeby zainteresować się jego książkami, bo naprawdę jest naprawdę świetny, jest po prostu rewelacyjny. Dziękuję.